Schemat rozwiązania z poprzedniego przykładu powtarzamy. To znaczy rysujemy sobie na początek oś. Na tej osi zaznaczamy cztery liczby, które widzimy w przedziale. Są nimi dwójka, trójka, piątkę tutaj damy, zmieści się i jeszcze tutaj damy siódemkę na koniec. Ok. I teraz zaznaczamy przedział od dwójki do siódemki. No, w ten sposób. Taki odcinek. Odcinek liczb między dwójką a siódemką. Kółeczka zamalowane, niezamalowane, te same zasady co w przykładzie A. Teraz zaznaczę przedział od trójki do piątki. Najpierw kółeczka i teraz odcineczek. Dobra. Pierwsze działanie, które wykonujemy, to A część wspólna z B. Zwróć uwagę, że częścią wspólną jest w całości przedział B. Wszystkie elementy znajdujące się w przedziale B są elementami wspólnymi z przedziałem A. Czyli jest to przedział od trójki do piątki. Można to po prostu też zapisać tak skrótowo, to się równa B, nie? Albo przepisać w odpowiedzi ten przedział. Następnie A suma B. Sklejamy oba przedziały. No to tak naprawdę, o tak, gdybyśmy tą deskę nakleili na tą deskę, to otrzymalibyśmy przedział od dwójki do siódemki, czyli w całości byłby to przedział A. Teraz różnica. Co różni przedział A od przedziału B? Co różni zbiór A od zbioru B? No, widzimy tutaj takie elementy w zbiorze A i tutaj po tej stronie, których nie ma w zbiorze B. Nie? Nie ma ich. Więc jest to przedział od dwójki do trójki. Tutaj domykam, bo trójki nie było w przedziale A. Yy, tak, przepraszam, trójki nie było w przedziale B, ale jest w przedziale A, więc jest to unikatowa liczba. Yy, zatrzymaj film i przewiń i jeszcze raz posłuchaj, ok? Jeżeli coś za szybko powiedziałem. Natomiast doklejamy jeszcze ten drugi przedział. Zwróć uwagę, że piątka nie jest unikatową liczbą dla przedziału A, bo ona występowała w tym przedziale. Nie? To była część wspólna, czyli to nie jest liczba, która różni te dwa przedziały, więc piątkę sobie odrzucimy. No i mamy taki na końcu przedział od piątki do siódemki. Dobra, a teraz co różni przedział B od przedziału A? No tutaj okaże się, że nic tych przedziałów nie różni, ponieważ wszystkie elementy, które widzimy w przedziale B, w zbiorze B, znajdziemy w zbiorze A, więc nie ma tutaj różnic. Jest zbiór pusty w tym zbiorze. Zbiór pusty. Zbiór pusty zaznaczam takimi klamerkami, między którymi nie ma elementów, ale możemy też zbiór pusty zaznaczyć O, za pomocą takiego przekreślonego kółeczka. To już musicie dogadać się, umówić z nauczycielem. No ale myślę, że nauczyciel, jeżeli zapiszesz takie nawiasy, to też zrozumie, o co chodzi.